Dzisiaj pokażę Wam frezarkę ELU MOF11 na taki typ frezów nakręcanych na gwincie. Zobaczcie, tutaj jest podziałka do ustawiania odległości od prowadnicy. Tutaj jest blokada tej regulacji. Możemy sobie to zablokować. Tutaj mamy też regulację głębokości z kontrą. Blokada jest dosyć specyficzna, ona jest teraz zablokowana. Ale jak to poluzujemy, to musimy odciągać ten wałek, żebyśmy mogli to przesunąć. No tutaj on wchodzi w takie dziurki, żeby się całkowicie zablokowało. Łącznik starego typu, ale fajnie wyprofilowany, żeby przez przypadek maszyna się nie włączyła. Jeżeli to spadnie, no to się po prostu wyłączy. Rączki są drewniane. Jeszcze mam Wam pokazać blokada, to tutaj musicie włożyć sobie na przykład wkrętak, wtedy sobie blokujecie silnik, bo tutaj wał jest taki przelotowy. W 75 można było kupić nowszy model, więc to jest starsze niż 75 rok.